Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Trine dwa. Jesteśmy w skamieniałym, w skamieniałym drzewie i autor... Co to? Chciałbym to wszystko... No. Yy... Narrator powiedział, że jest to całkiem miła odmiana w tym drzewie, ponieważ jest tu ciepło i sucho. W każdym razie bardziej sucho niż na tych bagnach. Yy, przypominam, że gram yy, na ślepo, więc nie wiem, jakie zagadki są. I, ale ten cień jest po prostu... Mm, dobra, użyję tego słowa. Zajebisty. Beczkę chciałem rozwalić, no. Yy, zmieńmy się. Otwierać! Kurde, jadę, nie? Yy, chyba gdzieś tu kiedyś byłem. Yy, tu jest gulasz. Już ty! Bańko. O, jak ciepło. Uff, ale bez przesady. O. Uuu. Bańko. Ha, mam cię. Eee, mm, y, puh. E, y, e, no, e. No proszę cię. Y, no. No. Come on. Nie chcę bańki. Sio bańko. Co za bańka? Dobra, zrobimy inaczej. Spadaj, bańko. To raz. O, strzała się odbiła. Dobra. To dwa. Tutaj trzy. E, jednak będę musiał użyć tej bańki. Co by zebrać? No. O. E, dobra. Tego nie widzieliście. Chciałbym tamtą bańkę. Um, no nie bańkę, tylko oczywiście chodziło mi o... Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Chodzi oczywiście o to doświadczenie tam. Jak ja mogę to zdobyć? Dobra, będę musiał zrobić tak niestety. To na razie nie potrzebuję tego, ponieważ muszę pojechać, pojechać wyżej trochę windą. I zabiorą mnie... Zaraz, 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 zaraz. Uuu. Od co? Nie było to takie trudne, nie? <laughs> Dobra, idziemy dalej, ponieważ tutaj coś będzie ciekawego teraz pewnie. Eee. Hmm, to lustro sprawia dziwne wrażenie. Zoja, możesz do niego strzelić? Mogę, ale co mi to da?
Tu jest kolejne lustro. Hm. Nie grałem w Portal dwójkę ani jedynkę, ale chyba wiem, o co cho. Co to jest za kulka? Ech. <laughs> E, dobra. Ale co mi to da? A. A! Takie dziwy. Pająk tu będzie jaki. O, jest. Nie, sio pająku. Sio. Sio, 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 sio. A, ja mam doświadczenie z pająkami w Minecrafcie, więc nie ma problemu. Tam coś jest wyżej? Jakieś coś? Yy, dobra, nie. Przyjemna taka walka z pająkiem, muszę wam powiedzieć. E, kolejne bańki mydlane. No, bańko. Yy, bańko.
They say witches eat babies.
Mówi się, że wiedźmy zjadają dzieci.
Good thing you're not a baby.
Całe szczęście, że nie jesteś dzieckiem.
Don't worry. I'll protect you, Amadeus.
Nie martw się, obronię cię, Amadeuszu. E, tu jest! Widzicie? Kuleczkę. Da się to otworzyć w ogóle? A! Ha, ha! Jaki manewr w ogóle. Y, no dobra. Um, tu się podgrzewa. Mogę zabrać rurę? Mogę. Inną rurę? Nie mogę. Innej rury? Stąd mogę pożyczyć? Nie mogę. Um, rozumiem, że muszę podgrzać to po prostu. Chyba. Yy, tu, tak, no, o. No, przyklej się. Dziękuję. Tu jest kolejna rura. Ale, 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 ale na razie zrobimy tak, ponieważ muszę tutaj wziąć to. Kurde, świetne są te zagadki. Po prostu, jak wiecie, nie grałem niestety dużo ostatnio i zapomniałem w ogóle, jak się gra w Trine, ale teraz po prostu nadal ta zabawa jest przednia. Chodź tu, pańko! Eh. A. Uhuhu. I dźwigienki. Hm. Mogę to jakoś coś ruszyć to? <laughs> Jaki manewr. E, mam następny poziom. E, a. Aha. A. No dobra. Na razie zbierzemy te. Tędy bańka wyleci. Wyleci i bym skoczył tutaj. Tak, dobra, tu wiem, że się tak robi.
<laughs> O, nie, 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 nie. Yy, tylko czemu... Yy, no. No, powoli. Rób. Yy, dobra, to nie tak, tak będę musiał chyba zniżyć to, nie tędy. Puść to. Yy, nie chcę tego. Aha, dobra, już wiem, już wiem, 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 wiem. Dobra, to wystarczy chyba. Tylko pytanie, czy bańka... No właśnie, czemu ta bańka się dezintegruje? <laughs> Yy, bo będę musiał użyć yy, obejścia. <laughs> Jakie to jest głupie. O! Wow, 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 nie, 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 trochę się zaczynam <laughs> motać z tym wszystkim. Wiem, że muszę, musiałbym przelecieć tam prawdopodobnie na, tą, na tej bańce dalej. Ech, mogę tak na, na tym? Nie mogę. To zrobimy taki manewr. Puh. Nie, nie mogę tędy przejść. Hm. Yy, wiem, że trochę się motam z tym. Yy, hm. A mogę na to skoczyć? Tu jak bańka jest? Nie, no bez sensu, bo ta bańka musi wylecieć tam. Dobra. Yy, już wszystko wiem. To muszę dać niżej i muszę sobie zbudować tutaj tą, ponieważ jak bańka będzie leciała, ja po prostu na nią wskoczę, tylko w odpowiednim momencie. Wpadłem do tego. No co za bańko. Bańko, bańko. No co jest grane z tym? Dobra, test. Test numer dwa tysiące pięćset trzydzieści. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Wow, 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 wow. Tak nisko. Tak nisko nie chciałem upaść. Dobra, e, jakiś poziom. Coś tu się dzieje. Mam dwa punkty umiejętności. Ognisty miecz, szarża, nie potrzebuję skradania, nie potrzebuję lodowe strzały. Hmm. Albo lodowe strzały, albo przyzwanie przedmiotów trzech. Jeden, dwa, trzy. To może być bardziej przydatne niż strzały. Kupię. Dobra. I teraz tu jakoś. Tam coś napierdziela. Czy mogę się tędy złapać tego? Nie mogę. Wow, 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 wow. Bez przesady, bez przesady, bez przesady. Pą, pą, pą. Kurde, fajny jest ten motyw z lustrem. Czy z portalem. Nie! Co to tak bańka? Zrobimy tak. O! Gdzie taki manewr skaczący? E. Dobra, widzimy się na górze. <laughs> Uhuhu. Udało mi się za pierwszym razem, to od razu powiem. To jest trujący gaz. Mogę ci zabrać? Dobra, chyba nie. Eee, otwierać wrota? Halo? Puk, puk.
E, poproszę młot. Dziękuję. U, co jest grane z tym? E, coś tu jakoś gdzieś? E, w sensie tu? Tak? Przychylam cię? Coś ci robię? Coś odłączam? E, coś przyzywam i popycham? Patrzę na górze, co się dzieje. Jakiś coś? Którędyś? Dziwne to jest. Kurde, coraz trudniejsze ten, są te pułapki, albo jestem głupi. Eh. Eh. A, mogę jeszcze jeden przedmiot, zobaczcie. Teraz przyzwać. No. Stój, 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 piramido. Nie. Jestem głupi. Nie wiem, o co chodzi. Halo, puk, puk, puk. Tu kołowrotkiem? Tu jakoś przesunąć? Gdzieś tam coś mam. Gdzieś tam na górę? Chciałbym się otworzyć. Tak myślałem właśnie, że to jest przycisk. Nie, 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 nie. O, dziękuję. Właśnie tego mi, tego mi trzeba było. Ale nie, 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 nie. To potrzebuję, chodź tu, zawracaj z tym. <laughs> Dureń. Dawaj butelkę. <laughs> Nie. Widzimy się tu. E, zobaczcie, gdzie ta butelka poleciała. Co za wredny świat. Dobra, jestem, chociaż zginął mi super ultra mój rycerz. Ha! Ty już nie jesteś taką trudną butelką do wzięcia. Tam coś jest jeszcze? Chyba nie. O! Spadnijmy tu. Um, kolejny lustraż. Co za? Ech. A skoczmy tędy. Woohoo! <laughs> Te pułapki są po prostu... Ech. Ech. Mm, niam, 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 niam. Dobra, już chyba czaję. Muszę użyć super ultra luster. Będę je nazywał lustrami. Nie portalami, nie wiem czemu. Ech. Ech, ty jesteś tym lustrem. Jak tutaj dam ci to, pobiegniesz tędy. Dobra. E, a może tam dalej chyba nie mogę. Dobra, tutaj muszę. To jest najniższy punkt. A to lustereczko, powiedz przecie, dam tu. Chociaż bez sensu to jest.
Uuu. Y, mm, y, mm, mm. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Zrobimy to po staremu. Wykażę się super ultra brakiem super ultra inteligencji. Wybaczcie mi za to. Wybaczcie mi to, przepraszam. To się mówi. Wybaczcie mi to. Uuu. E, gdzie jestem? Haha! Takiego teleportu się nikt nie spodziewał, nawet ja. Um, dobra. E. E. A ja mam super ultra deskę. A wy nie? <laughs> Desko? Wow! <laughs> O, a to dobry motyw był. <laughs> E, dobra, to teraz y, Zoja. Złap się czegoś, proszę cię, kochanie moje. Złap się czegoś. Eh. Eh. Zoja, masz podwójny skok przecież. Dobra. Tamtą. Jak tamtą butelkę zebrać? Chyba jej nie zbiorę jednak. Dobra, nie zbiorę jej. Pierdzielę. Szkoda czasu. Uy, was się nie spodziewałem tutaj tak szybko. Bardzo ładnie, dzięki, że go rozwaliłeś za mnie. Giń! Widzę cię tam. No, ilu was przyjdzie tutaj już? Jeszcze. <laughs> Jakby kuska nie skakała. A, to jest... Wow, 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 wow. Ale te motywy z tą walką też są całkiem ciekawe, myślę. W sensie są e, pewnym urozmaiceniem tych wszystkich zagadek. Proszę cię, nie udawaj, że nie umiesz skakać tak. Zoju, kochanie. E, mogę to złapać? Jakoś przeciągnąć? Chyba nie. Dobra, jestem. E, miałem delikatną przerwę, ponieważ... No właśnie, ponieważ dostaję es em esy co chwila. A! Isz! On ty, ty, fą, ty, isz.
Nie spodziewałeś się tego, co? Że tutaj do ciebie dotrę. Aaa, niszczę wszystko. Rage. Yy, otwierać? Wiem, wiem, muszę przerzucić skrzyneczkę na drugą stronę, tylko chcę jeszcze zobaczyć, czy tu coś... Czegoś nie zostawiłem przypadkiem. No, nie, muszę to, muszę to poćwiczyć, bo naprawdę. No, coś na górze? Dobra, nie to nie. Cytyryryryryry. Y, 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 no dobra, po prostu z tej strony. Szybko. No ej! Tu jest sznurek, który blokuje? Tak. Dobra, nara, żeby tutaj potwory do mnie nie przyszły. Z tej strony. <clears throat> Uuu, ciepło, ciepło, ciepło. Skamieniałe drzewo. Coś tam się czegoś złapie? To mogę coś z tym zrobić? Dobra, to nie. To się podgrzewa? Chyba się podgrzewa. Muszę iść na górę? Chyba muszę. Aaaa! Ehm, dobra, szybka akcja teraz będzie. E, nie wiem, czy mam rozwalać to, ale chyba... Że są. Wow, wow, wow. Co to za pułapka? A, jedna skrzynka jest nielimitowana. Dobra, tylko co ja mam zrobić, powiedzcie? Um. A, ciepło. Y, coś mi się wydaje, że czegoś o czymś zapomniałem. I, i są dwie drogi. Pójdziemy najpierw tędy. Tum, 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 tum. Aha, dobra. Czaję, czaję. Eh, z bańki. Stój! Hahaha! Nie spodziewałem się, że to mi wyjdzie za pierwszym razem. Trum, tum, tum. No. Rozumiem, że nie mogę... Ech, stój. Że nie mogę biec po czymś, co się ten... U, no, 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 no. Tam coś jest? Na górze? Powinno być. Bo to tak wygląda na takie, gdyby było coś na górze. A może nie? Dobra, nie to nie. I tak schodzę na dół, więc luz. Tu jest kulka. Ah. Uhuhuhu. E, dobra, teraz zastanówmy się. To robi się... Mogę to jakoś obracać? Nie. Mogę to tam na górę? Nie. Mogę to tu? Coś z tym? Takiegoś? Coś tu? Tu wychodzi ciepło. Dobra, zostawmy to. To... Tu?
Um, e, chyba wiem, o co chodzi. Chyba, chyba. Cicho, uwaga, test. A, ciepło. Od co? Burn. Kulko. A! Nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy. Mogę się złapać. O, bańki się złapie. E, kurde, no. E, poproszę jedną deskę. Dziękuję. Ej, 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 ej. Bez takich. Ta deska miała tu przetrwać. Dobra, dobra, cicho, cicho. A tu jest jakiś może sekret? Tak! Właśnie coś tak patrzę. Dobra, uwaga. Będzie system obrony przeciwtarczowej. Pciu, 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 pciu. Ehm, no dobra, nie mam pomysłu na to. Hm. A takie długie? Mm, pyk. Um, e, pyk. <laughs> Poważnie jestem głupi. Uwaga, będzie test. Dobra, nie udało się. Tak myślałem. Możemy... Tam chcę dostać się. Może coś właśnie muszę rozwalić. Cicho. Coś tam. Coś tu. Hm, dobra, nie. Nie wiem, jak to zrobić. Uwaga, będzie skok kolejny. Nie, nie mogę tak, nie mogę tutaj skoczyć, bo nic z tego nie wyjdzie. Muszę yy, się cofnąć. Cofnąć się do przodu muszę. Ej, no co jest grane z tym? Czy jestem po prostu za ciężki i nie mogę na, tego... Nie mogę w zbroi pływać na bańce, w sensie unosić się. Bańko, proszę zawieźć mnie do góry. Mhm. Tu jest super ultra ten. Odrodzenie. Na razie sekret sobie darujemy, ponieważ długo by to trwało. Uhuhuhu. To jest chyba śmieszni są, że coś takiego zrobili. Aaaa! E. E. A! Tak myślałem. Nie wiem, co to da, ale dobra. Wow. I raz wiem, że spłonę. Co jest grane? Szybko, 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 szybko. Wow. Ha! Ha, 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 ha. Nikt się tego nie spodziewał, nawet ja. Uciekamy. Poproszę kuleczkę z tym. O, dziękuję. Wiem, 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 idę po, idę po to, idę, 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 idę. Idę po to, idę, idę. Dobra, myślę, że w tym miejscu zakończę, ponieważ już jest długi ten odcinek, także dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Trine dwa. Całkiem nieźle mi to poszło tak szybko. Na razie.